Siemano wszystkim, z tej strony ja, czyli Uszatek, witam was na kanale MotoGwardia, gdzie jest content czysto motocyklowy. Jest to unboxing naprawdę dużej paczki części z Jack Motors. Wszystko będzie do tego silnika, czyli do tego A M sześć, które będzie potem w D T pięćdziesiąt. Także co? No tu jest cały set poza wydechem. Wydech przyjdzie osobno, z platka. Także też będzie fajna paczucha do otworzenia, no ale to już przy następnym odcinku się zrobi. Dziś się skupię na tym, rozpakuję, coś nie coś powiem, bo fajne są tutaj graty. I co? No i może jakiś tam zarys prac opowiem o tym silniku, co tu będzie dalej robione. Na pewno tu będzie dużo portingu, malowania i tak dalej, i tak dalej. Co tu mamy? Pierwsze z brzegu. Filtr Twin Air, jak widać, elegancka, original gąbeczka. Mam ten filtr u siebie w decie, zakładałem ten filtr do Rieju, nie, do Sherco, tego na Italkicie dziewięćdziesiąt pięć. I tak samo zdecydowałem się na ten filtr, tylko że mniejszy do tej sztuki, do tego motorka. Także jak najbardziej polecam je, jest fajny. Co tu jest? No tu są już tam rozpałka, naklejki, których mam już po prostu tyle, że zawsze dorzucam do paczki, jak ktoś do mnie coś przysyła. <clears throat> Co tu jest? Zestaw naprawczy pompy wody. No, <laughs> nic specjalnego, ale bardzo ważne, no bo tu już były bardzo duże wytarcia na, na trzpieniu od pompy, na wirniku tutaj właśnie, także obowiązkowo pompa będzie ogarnięta. Tu mamy co? Uszczelki. Uszczelka to jest pokrywy sprzęgła. Także tutaj też akurat bez szału. To jest do czego innego. To też jest do czego innego. Tu mamy zestaw uszczelniaczy na silnik. <clears throat> Ten jest podstawowy zestaw uszczelniaczy, ale tu gdzieś jeszcze będzie, bo mam drugi zestaw uszczelniaczy yy, witonowych na wał, żeby były troszeczkę lepsze jednak. B R dziewięć E X, na tym będzie ten zestaw śmigał. Tak samo pamiętajcie, podstawowa świeca W M sześć to jest B R dziewięć E S, zamienna z B R osiem E S. <clears throat> Także dziewiąta, ta E X jest irydowa, tutaj jak najbardziej wskazana. Tu mamy sprzęgło to Performance, Kevlar Racing, więc no szczerze wierzę. Co prawda jest czterotarczowe, no ale skoro jest opisane jako klasy Racing i dodatkowo jest kevlarowe, no to mówię, szczerze wierzę, że bez problemu nasz set utrzyma, a naprawdę będzie co do trzymania. Zaraz pójdziemy do tego dalej. Tu mamy co? Pierwsza <clears throat> rzecz z K R M. Od razu otworzymy, nie ma co się, nie ma co się czaić. I tak i tak będzie to wszystko do odpakowania. Co tu mamy? Tu jest naklejeczka. Folia obok, naklejka obok. <clears throat> A tu mamy co? A tu mamy dźwignię zmiany biegów.
No, powiem wam, że już jeśli chodzi o wagę, to czuję, że jest solidna, że jest to naprawdę konkretny kawałek aluminium. A tu mamy jeszcze te takie, powiedzmy, ozdobne y, o-ringi, no to od razu je nałożę. Ale o, zobaczcie, co tu jest. ProRide, orzesz, kurde, od razu poczułem się profesjonalniej po przeczytaniu tego. Sama w sobie naprawdę fajna, solidna, bardzo gruba, naprawdę bardzo gruba. No oczywiście wykonana na C N C. A tu już śrubka z klejem. Elegancko. Elegancko jest ładna. No, idziemy dalej. Tu jest, aha, tu jest nowy klin, po prostu pod y, zębatki na wał. Tu mamy y, pierwszy przełącznik. Zamówiłem tutaj takie, a, to jest gratis. Dobra. Tu zamówiłem dwa przełączniki. O, taki jeden. O, jakiś taki on jest. E, no, możecie sobie zobaczyć, to on, on jest, ma taki numer, ten e, przełącznik. No, powiem wam, że jest naprawdę y, porządna tandeta. <laughs> Mm, ale, że tak powiem, mam nadzieję, że swoją funkcję spełni. Chociaż mam tutaj jeszcze drugi do wyboru przełącznik, bo zamówiłem dwa, y, ponieważ będziemy mo-, a, tu są te uszczelniacze witonowe. Y, będę montował rozrusznik do tego motorka, co trochę kaleczy jednak ten mocny set, ale to nie jest moje życzenie, tylko życzenie właściciela, więc rozrusznik będzie i będzie się kręcił i koniec. Y, no i potrzeba guzika po prostu do, do tego rozrusznika. E, więc tutaj będzie albo ten założony. Mówię, one ani nie klikają, ani nic. Tak po prostu wciskasz i nie wiesz, czy on jest wciśnięty, czy nie. Ale przyda się do gaszenia i do, do rozrusznika. Także jak najbardziej taki guziczek, yy, spoko można sobie użyć właśnie do tego. Co tu dalej? K... nie, Woka. Już chciałem mówić K R M. Dobra, tu jest teraz Woka, osłonka, osłona zębatki zdawczej oczywiście. Tu są jeszcze tylko śrubki, nakleja. I tak wygląda. A, będzie trzeba dokręcić śrubeczki. Akurat tych dwóch gwintów nie urwało, więc elegancko nam ona tutaj siądzie. Także fajnie, fajnie, jak najbardziej. Zobaczcie to. Będzie robiło robotę, będzie fest. Już mi się podoba. Już mi się w cholerę podoba, muszę przyznać. Dobra, piękny pierwszy tutaj dodatek taki ten. Yy, idziemy dalej. No to jest oczywiście najciekawsze. To jest na, najważniejsza część tej paczki. Yy, ale, ale pójdźmy tutaj, bo są naprawdę rarytasy różnego rodzaju. Co tu mamy? Zawór membranowy ItalKit z króćcem. I to jest coś, w czym pokładam naprawdę duże nadzieje.
Bo o, tutaj mamy instrukcję montażu, naklejkę. Bo, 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 bo M V T zawiodło u Fabiana w Rieju. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nie, to sprawdźcie, tam też robimy fajne rzeczy i możliwe, że Fabian do mnie zawita jeszcze w tym roku, o ile kupi wydech, to też będziemy tam montować, może coś podregulowywać mu znowu. O, i tak tu wygląda. Aha, jest cztery razy przetłumaczone na francuski, to mi się podoba. Lubię, lubię Francuzów. Dobra. No i tak zestaw ten wygląda. Wygląda, kurczę, fajnie. Italkit naprawdę robi porządne części, nie można im tego odmówić. Tak jak montowałem tego Italkita dziewięć pięć, to tam no naprawdę fajnie było to pooglądać, podotykać, pomontować, to naprawdę jest ładnie zrobione. Tutaj, że tak powiem, również. To nam za te kolce takie zakrywają nam te chropowate rogi tutaj w membranie i po prostu tutaj usprawniają przepływ. Membrana jest duża. Nie ma co, jest naprawdę spora. Jest to tutaj kawał zaworu. On jest taki dwuwarstwowy. Mamy twardsze płytki i te bardziej miękkie. A właściwie na odwrót. Najpierw się odchylają te małe, jak dobrze pamiętam, a dopiero potem te duże, jak już podejdzie nam ciśnienie. No i zobaczcie, jak to tutaj siedzi. Siedzi to tak. Także jest naprawdę ciasno. Naprawdę będzie trzeba tutaj sporo podebrać, żeby to miało czym oddychać i naprawdę, żeby mogło dać z siebie wszystko. Także tutaj skrobania tych karterów to będzie po prostu tyle godzin, że chyba już muszę przemyśleć <laughs> renegocjację ceny. Dobra, co tu jest? No tu jest fajna, ważna rzecz, zatyczka do dozownika, no to, to już chyba każdy wie, jak wygląda. Ta jest po prostu fajna, ładna, z napisem VOCA. Będzie kolorystycznie nam dopełniała tutaj temat. Tu mamy właśnie wspomniany rozrusznik, którego na chwilę obecną nie ma w pojeździe, ale będzie. Trzeba jeszcze tylko dokupić magneto z zębateczką i będzie można montować. Pójdźmy jeszcze w drobnicę troszeczkę, zanim przejdę do deseru. Tutaj mamy co? Zabezpieczenie <clears throat> dźwigni od sprzęgła, tak, żeby nam nie wyskakiwał wodzik. Bardzo znany temat w A M sześć. Nie pamiętam teraz, czy w Hinarelli, czy gdzieś widziałem. Yy, mają one zrobioną przeróbkę i tu jest po prostu śrubka wstawiona, która zabezpiecza wodzik przed wypadaniem. Całe kurde szczęście. Także mamy to. Yy, tu mamy jeszcze co? Taki fajny korek w tym samym kolorze. To jest korek spustowy do... Znaczy korek wlewowy to jest w sumie do oleju. Yy, silnik będzie cały malowany razem z pokrywą od <clears throat> sprzęgła na, na po prostu taki kolor srebrny. Tak jak normalnie w oryginale, że tak powiem, to wychodzi.
O, i pasuje, ty, zoba. Wkręca się elegancko. <laughs> Za te pieniądze to nie tylko to powinien robić. No ale dobra. Tu go sobie położymy, żeby nie odpadł gdzieś tam. Yy, guziczek numer dwa. Wygląda tak. O, ten chociaż klika. O, ten jest przycisk yy, monostabilny, czyli wciskasz, to działa, puszczasz, to nie działa, czyli na przykład klakson. A tu można sobie włączyć jakieś światełko, bo przycisk się blokuje. No i kierunki lewo, prawo, zero. Także, że tak powiem, no jest, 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 można użyć do customowych yy, tematów jak najbardziej spoko, chociaż na wodoodporny za bardzo nie wygląda. Plus koszt tych przełączników yy, wszystkich trzech razem to około złoty dwadzieścia cztery. Także fajnie, byle działały, jak to mówią. <clears throat> Ale to wziąłem dodatkowo, bo zadecydujemy dopiero, których użyć. Czy się przyda, że tak powiem, trochę więcej funkcji, czy tylko tamte dwa guziki będą idealne, czyli gaszenie i rozrusznik. Ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz tutaj. Co mamy tutaj? Ja już chyba wiem, co tu mamy. I tak, proszę Państwa. Jest to gaźnik. Uuu, gaźnik! I teraz tak. Zaraz poleci hejt. Dlaczego taki gaźnik, a nie inny? Mamy tutaj gaźnik oko trzydzieści. Tak, nie jest to duży gaźnik. I tak byście pewnie wsadzili najlepiej czterdzieści dwa. Ale no, no nie będzie tutaj potrzebny ten czterdzieści dwa. W sensie takim, że trzydzieści normalnie będzie mu podawał, to będzie sobie szło, będzie jeździło, będzie agresywnie reagowało na manetę po dobrym wystrojeniu, w regulowaniu. I tyle. Motorek będzie jeżdżony głównie w terenie, nie jakieś długie, ciągłe, proste wyścigi, tego typu rzeczy. Chociaż będzie się do tego nadawał naprawdę dobrze z tym zestawieniem, co tu mamy. No i tyle. Dlatego wlatuje tutaj trzydziestka. No dobra, jedziemy dalej z tematem. Będzie to sobie wszystko... O, będzie to wszystko pływało w iPhone'ie Box dwa. Jak najbardziej go polecam. No, że tak powiem, jest on półkę wyżej, powiedzmy, niż Motul Transoil. Chociażby dlatego, że jest syntetyczny w pełni. Dlatego jego tutaj zakładam do tego zestawu. Co tutaj mamy? Tu mamy jeszcze chłodnicę uniwersalną. Także no albo będziemy wymieniać oryginalną, bo nie wiem jak wygląda, w jakim jest stanie, albo dołożymy drugą, żeby mieć solidne chłodzonko naszej bestii.
No i tyle. Chłodnica. Chłodnica firmy Chłodnica. Bardzo leciutka. Dla mnie się podoba, że tak powiem. No i tyle. Pakujemy to z powrotem do wora. No i jest gwiazda tutaj wieczoru. Och. Kartonik z pięknym tutaj napisem Top Performance. I zobaczymy. Decyzja nie była łatwa, ale jak już ustaliliśmy tutaj w jakiej klasie, w jakim budżecie możemy się poruszać, no to decyzja padła na to. Myślę, że część z Was doskonale wie już, co to jest. O, tu jest też zestaw naklejeczek jakiś tam, bajery, pierdoły. Yy, dobra. A więc mamy tutaj Top Performance, to jest tak zwany T P R osiemdziesiąt sześć. Także też naprawdę mocny zawodnik. U. Jeśli chodzi o silniczki A M sześć, no i klasa sama w sobie. Oczywiście już jest to wał o skoku czterdzieści cztery milimetry, a nie trzydzieści dziewięć jak standardowe. Tutaj mamy klin. Tu mamy dwa łożyska. A, bo tu jest czop standardowy, a tu jest czop grubszy w porzo. No, tu jakieś wlepki. No i dobra. Także mamy łożyska S K F A. Co ciekawe C trzy, a nie C cztery. Także też, żebyście mieli do myślenia, że no trzeba po prostu myśleć, co się robi. I skoro, te, skoro Top Performance uważa, że tutaj łożyska C trzy bez problemu dadzą radę, to znaczy, że one bez problemu dadzą radę. Koniec. Co tu mamy? Aha, tu jest łożysko igiełkowe już na wale. To wezmę sobie je, zabezpieczę, bo oni tylko tutaj taką folijkę nałożyli gejowską. O, dobra, tu sobie zapnę. O, tak wygląda wał. W sumie tu ma tylko skromny top napisane. Także... Ale jest elegancko. Tu wyważany, tu to, tu tamto. No, szkoda, że nie ma jakichś takich, powiedzmy, ozdób, oznaczeń. No, zobaczcie.
No nawet nie wiem, czy na filmiku będzie widać, jaki tu jest luz, ale tu jest luz bardzo... W to, na główce jest luz mały. Około milimetr, półtora powiedzmy. Ciekawe, jakie tu jest pasowanie zrobione. No, ale to już są informacje dla mnie. Także tak wygląda tutaj wał. Tadam! Kolejne wlepy. Na czoło sobie chyba ponaklejam. Dobra. Także tu jest nasz ostatni element. Takie powiedzmy właściwe serce już tutaj naszego zestawu. A więc tak, mamy tutaj modularną głowicę. Dan, da, da, da. Strasznie lekkie, fajnie, ekstra. Tu już mamy głowicę. Taka jest komora spalania. Ten, ten, ten. Dobra, to jest to, to. O, tu też mamy łożysko. To ciekawe. A, i mamy, patrzcie, po dwa zestawy o-ringów na górę głowicy. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie, bardzo mądrze, bardzo miło. Ale czekaj. O, tu mamy dwie flansze, żeby sobie dopasować wydech jaki chcemy. Żeby nam podszedł każdy, że tak powiem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, to ułatwi życie mocno. Yy, o co mi chodzi? Tu jest tylko jedna uszczelka pod cylinder. Zaraz się okaże, czy na pewno. Ale chyba na pewno. Tu jest śmieci. Tak wygląda nasz cylinder od dołu. <laughs> Tak od góry. No, fajnie, nie? Także taki będzie tutaj cylinder. Co tu jest jeszcze? A, tu korek lub adapter pod czujnik. Spoko, no ale... Ale tak, nie ma uszczelek, nie ma zestawu uszczelek regulacyjnych. Czyli nie ustawię sobie tutaj squisha. Żenada totalna, jeśli chodzi o top performance. No po prostu aż jestem w szoku. W Italkicie dziewięć pięć normalnie były trzy uszczelki różnej grubości pod cylinder, żeby właśnie sobie ustawić wartość squish taka, jak nam się podoba. A tutaj jest co? Jedna i to jeszcze czuję, że gruba, więc ogromny minus dla tego zestawu, jeśli chodzi o profesjonalizm i tutaj podejście. Jakość odlewu, jeśli chodzi o kanały, no też nie powala.
Nie wiem, czy to będzie widać, tak nie bardzo. Ale są strasznie chropowate. Także no... Nie wiem, czy kamerka to nie wyłapie. Także będzie trzeba tutaj się trochę pochylić nad tym cylindrem, chociaż no to będę musiał dogadać też z właścicielem. Dobra. Tutaj mamy to. No co, sworzeń, tłok i tyle. Produkcja top. I już. No i dobra. To tyle w sumie w temacie. Mamy kartonik z najważniejszymi rzeczami odpakowany. Zobaczymy, co będzie dalej. Na pewno od groma, od groma, od groma portingu przede mną. E, dogadanie, co robimy z cylem, czy go coś tu poprawiamy, czy tylko pasowanie i składanie. E, I co? Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jakieś pytania, komentarz. Jeśli chcecie, żebym dla Was zło-, złożył taki silnik, śmiało piszcie. Jesteśmy w kontakcie, zawsze możecie do mnie przysłać piec na robotę. Co by to nie było. I co? Trzymajcie się, cześć!